Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. A dzisiaj ciekawy plan Paris Saint-Germain na wymianę Kyliana Mbappé. Upadek Eriksena w Interze Mediolan. To wina Antonio Conte. Wszyscy za granicą chwalą Lech Poznań. Ogromny konflikt Roberta Lewandowskiego z Cezarym Kucharskim oraz Kamil Grosicki, który może wrócić do Ekstraklasy. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, abyście nie przegapili moich kolejnych materiałów, które będę tutaj publikował. Ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejszy odcinek. Piłka nożna to jeden z najpopularniejszych sportów na świecie, jeśli nie najpopularniejszy, tak więc wszystkie informacje z nią związane szybko do nas docierają, tym bardziej jeśli słyszymy o wielkich ruchach transferowych. Jak nam dobrze wiadomo, Cristiano Ronaldo obecnie występuje dla Juventusu, do którego przeszedł dwa lata temu za ponad sto milionów euro. Celem pozyskania Portugalczyka było zdobycie upragnionej Ligi Mistrzów. Niestety po dwóch sezonach Juve z C R siedem na pokładzie nie zdołało awansować nawet do półfinałów tych rozgrywek. Druga rzecz to fakt, że piłkarz inkasuje rocznie bardzo duże pieniądze, w wysokości trzydziestu jeden milionów euro, co jest ogromnym obciążeniem dla mistrza Włoch. Tym bardziej w obecnym czasie, kiedy na świecie wciąż panuje pandemia. Klub też dlatego rozważa sprzedaż, a dokładniej mówiąc wymianę piłkarza na innego wielkiego zawodnika. Chodzi o Kyliana Mbappé, którego umowa wygasa dopiero w połowie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Haczyk jest w tym, że prawie na pewno nie przedłuży on współpracy z Paris Saint-Germain. Tak więc przyszły rok będzie ostatnią szansą na zarobienie dobrych pieniędzy na Francuzie. Jak podaje angielski dziennik Daily Star, Juventus jest gotów zaoferować za Mbappé nawet trzysta sześćdziesiąt milionów euro, co wydaje się absurdalną kwotą. I tu jest drugi haczyk, ponieważ w opcję transakcji wchodzi Cristiano Ronaldo, tak więc suma wynosiłaby zapewne dwieście milionów, co i tak dalej jest ogromną sumą. Ile jednak w tym jest prawdy? Juventus nie odniósł się jeszcze do tej sytuacji, mimo że owe doniesienia pojawiły się już w mediach ponad tydzień temu, tak więc nie możemy wykluczać niemożliwego. Do zimowego okienka zostały jeszcze dwa miesiące, tak więc przez ten czas możemy poznać szczegóły owego ruchu Juventusu. Korzystając z okazji, chciałbym Was zaprosić do mojej ligi typerskiej w aplikacji Noin. Będziecie się tam mogli zmierzyć razem z moimi innymi widzami, typując mecze. Dla najlepszego typera jest przewidziana nagroda i to uwaga, nie byle jaka. Do wygrania jest FIFA dwadzieścia jeden, dlatego naprawdę warto wpadać do ligi. Jak to zrobić? Już Wam tłumaczę. Musicie zainstalować aplikację ze sklepu Play, a następnie dołączając do ligi wpisać kod F T V i w taki sposób będziemy mogli wspólnie rywalizować. Czekam na Was! Styczeń tego roku był bardzo trudnym okresem dla kibiców Tottenhamu. Dlaczego, spytacie? Dokładnie dwudziestego ósmego stycznia Christian Eriksen został zawodnikiem Interu Mediolan, który zapłacił za niego jedynie dwadzieścia siedem milionów euro. Oczywiście było to spowodowane wygasającym kontraktem, a sam piłkarz wyrażał już wcześniej chęć zmiany barw.
Pytanie tylko, czy dobrze zrobił, ponieważ z zawodnika klasy światowej zaczyna pełnić w Interze bardziej rolę zmiennika niż podstawowego gracza. Eriksen w tym sezonie zagrał cztery mecze w Serie A i dwa w Lidze Mistrzów. Mimo wszystko łącznie na murawie spędził tylko dwieście czterdzieści minut, co daje średnio czterdzieści minut na spotkanie. W jednym z ostatnich wywiadów na pytanie, dlaczego tak mało gra, Duńczyk odpowiedział, że trzeba o to zapytać Antonio Conte, czyli trenera Interu. Nie wiem, czemu dostaje tak mało szans. Pytaj trenera, zadzwoń do niego i porozmawiaj o tym. Może ci odpowie. Przecież to nie ja, a on podejmuje decyzję. Kariera każdego piłkarza składa się ze wzlotów i upadków. To nieodłączny element piłki nożnej. Na świecie jest tylko kilku takich, co mają same wzloty. Po słowach Eriksena można mieć przypuszczenia, że nie ma on najlepszych relacji z Conte. Jak będą wyglądały jego kolejne miesiące? Zobaczymy. Natomiast szkoda patrzeć, w jakim miejscu obecnie się znajduje. W Tottenhamie dwudziestoośmiolatek spędził ponad sześć lat i stał się jednym z najważniejszych piłkarzy londyńskiej drużyny. O jego sprowadzenie starały się takie drużyny jak F C Barcelona czy Bayern Monachium. Natomiast teraz pełni on rolę zmiennika w Interze Mediolan. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o sytuacji Eriksena i czy zdoła się z niej podnieść. Po trzech latach przerwy w końcu polskie kluby wróciły do europejskich pucharów, a dokładnie jeden klub, jakim jest Lech Poznań. Kolejorz pokazał dobrą grę w eliminacjach, dzięki czemu awansował do fazy grupowej Ligi Europy. Niestety nie znaleźli się oni w łatwej grupie, bowiem ich rywalami są Benfica, Rangersi oraz Standard Liège. Po pierwszym meczu z Benficą Lech u siebie przegrał cztery do dwóch. Mimo tego po meczu zagraniczne media mocno chwaliły Polaków za waleczność i nieustanny pressing. Po ostatnim spotkaniu z Rangersami, tym razem na wyjeździe, Lech pokazał się znacznie lepiej w defensywie. Mimo to w drugiej połowie stracił jedyną bramkę, która zaważyła na ich porażce jeden do zera. Ale i tym razem o kolejorzu w zagranicznych mediach słyszeliśmy niemal w samych pozytywach. Takie dzienniki jak Sky Sport oraz B B C chwaliły polskie kluby za mocną defensywę, która świetnie sobie radziła z atakami drużyny Stevena Gerrarda. Na pewno miło słyszeć, że po długiej absencji w europejskich rozgrywkach polskie kluby wracają z klasą, jednak do pełni szczęścia brakuje punktów, które będziemy mieli okazję zdobyć w czwartek. Wtedy właśnie Lech Poznań u siebie podejmie Standard. Piszcie w komentarzach, jaki wynik obstawiacie. Ostatni czas nie jest łatwy dla Roberta Lewandowskiego, który mimo że na boisku radzi sobie świetnie, poza nim ma niemałe problemy. Polak dwa lata temu zakończył swoją długą przygodę z Cezarym Kucharskim i wydawało się, że panowie zakończyli wspólne działanie pokojowo. Lata pokazały jednak, że było zupełnie inaczej. Kucharski zaczął szantażować napastnika Bayernu, próbując tym sposobem uzyskać od niego aż dwadzieścia milionów euro. Na szczęście został on zatrzymany przez policję, a najnowsze informacje mogą tylko potwierdzić moje poprzednie słowa. Ostatnio dotarły do nas nowe doniesienia, w których jest mowa o nagraniu głosowym, w którym Kucharski szantażował kapitana reprezentacji Polski. Posłuchajcie sami.
Jakiej mówimy emocjonalnej kwocie?
No to jest dwadzieścia milionów euro, nie?
No dobra, a jeśli chodzi o tą drugą?
E, no nie, no, no to, no to więc, więc teraz musimy, musimy jakby, jakby ustalić, jako, jaka jest metodologia, tak? Czyli teraz, czyli tak, czyli jak ja, jak ja wniosłem, jak ja wniosłem e, prawo
Że emocjonalnie dwadzieścia milionów euro, okej, dobra.
euro, Czuję, czuję, że no tyle, tyle, tyle jest, tyle jest jakby warty, myślę, że twój spokój, nie?
<laughs> No dobra. No.
To akurat, to, to akurat, to akurat, to akurat e, e, tą kwotę rzucił e, e, w jednej z rozmów e, Rafał Buszman, nie?
No mój spokój. Aha.
Więc, więc
Dobrze, no osoba, która nie ma pojęcia o biznesie, o materiałach, o tym, co się dzieje, tylko swojej historii usłyszał, no to powiedział ci taką kwotę.
nie, Robert.
No nie, nie, nie używaj tego argumentu, Czarek, proszę cię, no.
No dobra, dobra, a to ja ci mówię, ja ci mówię, e, nie, ja ci powiem, jak e, Rafał, Rafał był u mnie dwa razy i wszystko czytał.
Mhm. No dobrze, no to ja teraz coś mogę mu powiedzieć, powiedział, nie no zero złotych, zero euro, no.
Wszystko, nie? Więc, więc, no dobra, no to, no to, no to ja ci tylko mówię jakby skąd, bo ja nawet nie wiem, ile to jest, no ja e, jakby e, e, Mike powiedział dziesięć milionów euro, tak? Tak?
Dobrze, Mike, no następny argument, no ja ci powiem, że kelner ci powiedział zero euro.
No więc, no,
No to jest to samo, Czarek, przestań, bądź...
no nie, no nie, no, no nie, no, no więc, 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 więc ty mi, ty musisz powiedzieć, ty, ty musisz zdecydować, bo widzę, że, e, że, że, że jakby
No ale Czarek, dla mnie to ja ci mówię zero euro, no za co? To ja ci mówię teraz, no to jest ambicjon- moje emocjonalne podejście do tego.
zero euro, tak?
No zero euro, no. Za co ty chcesz te, tak naprawdę te pieniądze?
Przeczytaj sobie porozumienie.
Ale no to, ale powiedz za co?
Przeczytaj sobie, przeczytaj sobie porozumienie.
Ale poczekaj, za co? Za co? Podatki? No to mam ci powiedziałem, że tu nie ma. Za co? Że w Niemczech też nie ma żadnego zgody. Za co właśnie te pieniądze? Że byłeś prezesem w firmie, która miała zero przecinek zero zero procent w, w spółce?
E, za to, za to w, w dwóch zdaniach, za to, że będę krył do końca życia, że jesteś i twoja żona oszustami podatkowymi.
Hmm? No.
Jak mogliście usłyszeć, były agent Lewandowskiego widocznie chciał wyłudzić duże pieniądze. Cała sprawa już dawno zaczęła się w sądzie, natomiast to nagranie może być kluczowe w ukaraniu Kucharskiego. Miejmy nadzieję, że Robertowi uda się wsadzić swojego byłego menadżera i zarazem przyjaciela za kratki. Kamil Grosicki ma w swoim stylu, że lubi zmieniać klubowe barwy w ostatni dzień okienka transferowego. Niestety w większości wypadków mu się nie udaje, a ten ostatni był wyjątkowo pechowy. Polak w styczniu tego roku zmienił Hull City na West Bromwich Albion, z którymi szybko awansował do upragnionej Premier League. Niestety nie miał jeszcze okazji zagrać w niej nawet minuty i może to nie szybko nastąpić. Dlatego też Grosicki był gotów w październiku zmienić klubowe barwy i przejść do Nottingham Forest, z którymi się dogadał. Polak nawet podpisał z nimi kontrakt, ale został on unieważniony, bowiem zarówno klub, jak i piłkarz spóźnili się z jego podpisaniem o dwadzieścia jeden sekund. Chyba największy pech, jaki mógł się przydarzyć Kamilowi, ale już się mówi o jego nowym kierunku i ma nim być ku zaskoczeniu większości polska ekstraklasa. Sam Grosicki ostatnio przyznał, że prowadził rozmowy z Legią Warszawa na temat ewentualnego powrotu do polskiej ligi.
Nie wiemy, czy trzydziestodwulatek będzie chciał wrócić do Ekstraklasy już w przyszłym roku, ale takie informacje na pewno mogą być dobrą oznaką dla kibiców Legii, którzy już czwarty rok z rzędu nie dostali się do europejskich pucharów. Latem ich zespół zasilili inni reprezentanci Polski, czyli Bartosz Kapustka i Artur Boruc. Ja osobiście uważam, że powrót Grosickiego do Legii to nie jest kwestia jednego roku, a przynajmniej dwóch, trzech lat. W dzisiejszym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie mój kanał po więcej oraz zostawcie łapkę w górę. Słyszymy się oczywiście już niebawem. Cześć!